Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Cześć kochani. Dziś wracamy do prawdziwych opowieści z dreszczykiem, co prawda nie waszych, ale redditowych. Zauważyłam jednak, że całkiem wam się one spodobały, więc wyszukałam kolejne perełki. Jednej z opowieści dostarczył Robi. To wydarzyło się, gdy byłem w liceum. Jechałem samochodem mojej mamy z moim najlepszym przyjacielem na miejscu pasażera. W drodze do domu jest wzgórze, które mój przyjaciel i ja nazywamy wzgórzem na końcu świata. Mieszkamy na przedmieściach, ale w zalesionej okolicy. To konkretne wzgórze nie jest zbyt duże, ale jego nachylenie i sposób, w jaki lekko zakręca tuż przy szczycie, sprawiają, że nie widać drugiej strony aż do ostatniej chwili, gdy przejedziesz przez szczyt. Do tego momentu czujesz się, jakbyś miał wjechać prosto w niebo. Ponadto na dole jednej strony znajduje się uroczy mały cmentarz. Po obu stronach drogi jest tylko jasny las i kilka rozstawionych małych domków w stylu rancza w oddali. Nie ma chodnika ani pobocza. Przede mną i z tyłu jadą samochody, a także nadjeżdżają z naprzeciwka. Jedziemy w kierunku cmentarza. Widzę, jak samochód przede mną osiąga szczyt wzgórza i znika poniżej mojego pola widzenia. Następnie osiągam szczyt wzgórza i tuż przede mną, po drugiej stronie, stoi spokojnie mężczyzna na środku mojej drogi, patrząc w las. Zobaczyłem go tak późno, że nie miałem czasu zareagować. Nie miałem czasu, żeby zahamować, a nawet spróbować skręcić kierownicą. Przejechaliśmy przez niego, a potem nic. Nic się nie działo. Żadnych dźwięków, żadnych uderzeń. Nic w lusterku wstecznym. Żadnych dowodów na to, że cokolwiek tam było. Ruch się nie zatrzymał. Samochody za mną jechały normalnie. Byłem tak zdezorientowany, że po prostu patrzyłem przed siebie, próbując to przetworzyć. Mój przyjaciel odwraca się do mnie i mówi: czy ty to widziałeś? Odwróciłem się i powiedziałem: czy ty też to widziałeś? Zatrzymaliśmy się. Samochody nadal nas mijały i wróciliśmy, żeby to wszystko sprawdzić. Nic nie było. Żadnych śladów, ani uszkodzeń na samochodzie.
Nic niepokojącego na drodze ani wokół niej. Po prostu nic. Próbowaliśmy to zrozumieć. Jak ktoś mógł się tam znaleźć? W tej przestrzeni pomiędzy mną a samochodem, przede mną. Skąd mógłby się tam wziąć? Musiałby wybiec z lasu. A mężczyzna, którego widzieliśmy, stał spokojnie, jakby śniąc na jawie. Co się stało? Samochód widmo. Mój mąż i ja jechaliśmy boczną drogą do domu moich rodziców. Drogą, którą oboje podróżowaliśmy wiele, wiele razy wcześniej. To była wiejska i bardzo kręta droga. Na jednym końcu był ostry zakręt w prawo, tuż przed znakiem stop. Ale nie ma drzew blokujących widok, więc nadal można było zobaczyć zakręt. Jest tam nawet podwórko. Kiedy dojechaliśmy do zakrętu i przystanku, zauważyłam reflektory samochodu w lusterku wstecznym, ale nie zwróciłam na to uwagi, ponieważ akurat myślałam o jednym z moich bardzo bliskich przyjaciół z dzieciństwa, który zmarł tam zaledwie 2 lata temu. Pamiętam, że przez ułamek sekundy pomyślałam, że ten samochód, te światła są bardzo blisko, ale to było wszystko. Skręciliśmy i zanim zdążyliśmy całkowicie wyprostować kierownicę, mój mąż wspomniał o samochodzie. I w tym momencie miałam czas, by zastanowić się, co właściwie stało się z reflektorami. Kiedy o nich wspomniał, byłam trochę zdezorientowana, biorąc pod uwagę, że to było miejsce, gdzie zginął mój przyjaciel. Doszliśmy do wniosku, że być może winne mogłyby być światła z podwórka lub jakieś odblaski i wiedzieliśmy, że na pewno będziemy mieli wytłumaczenie, gdy będziemy przejeżdżać tamtędy w drodze powrotnej do domu. Przewińmy więc do podróży powrotnej. Skręcamy w drogę i widzimy, że nie ma tam żadnych świateł, które mogłyby sprawić, że jakby samochód pojawił się z tyłu. Więc jak to się stało? Chcę powtórzyć, że była to ciemna droga i światła samochodów widać było z dużej odległości. Poprosiłam męża, żeby zawrócił, żebyśmy mogli pojechać z powrotem, tak jak zrobiliśmy to za pierwszym razem, tylko po to, żeby się upewnić, że to nie jest jakieś światło z domu lub coś takiego. Gdy zaczęliśmy zwalniać, aby zawrócić, samochód nadjechał znikąd, szybko nas doganiając. Wsiadł nam na zderzak i wszystko, co widziałam, to światła, ale żadnego samochodu. Tylko reflektory. Gdy zbliżaliśmy się do znaku stop, na przeciwległym końcu drogi samochód zwolnił, a światła wyglądały, jakby skręcały w ostatni podjazd przed zatrzymaniem. Mogę to opisać jako przegonienie z drogi. Po prostu jechał, jakby wyganiając nas stamtąd. To było przerażające.
Oboje umarliśmy? Chciałabym zacząć od tego, że mój mąż jest inżynierem elektrykiem, a ja nauczycielką. I nie jesteśmy szaleńcami. Kiedy mój mąż i ja już byliśmy parą, mój mąż miał straszny wypadek samochodowy. Jego ciężarówka uderzyła w coś i wpadł na nadjeżdżające pojazdy. Jego ciężarówka została całkowicie zniszczona, podobnie jak druga ciężarówka, w którą uderzył. Dziwne jest jednak to, że zarówno on, jak i ten drugi facet byli zupełnie cali i zdrowi. Nie mieli nawet zadrapania. Mój mąż miał tylko siniaka na kolanie. Ratownicy byli zdezorientowani, podobnie jak firma holownicza i ubezpieczyciel, kiedy zorientowali się, że nie tylko nikt nie zginął, ale nawet nie został ranny. Kilka dni po wypadku mój mąż przychodzi do mojego mieszkania. Rozmawiamy o zajęciach na uniwersytecie, na którym oboje jesteśmy. I od niechcenia pyta, od kiedy mam ten płaski telewizor stojący na mojej komodzie. W tym momencie byłam bardzo zdziwiona, ponieważ miałam ten płaski ekran, odkąd miałam 13 lat. I miałam go przez cały rok i jeszcze trochę czasu, odkąd się spotykaliśmy. Zapytałam go, o co mu chodzi. Zawsze miałam ten telewizor. Powiedział mi, żebym przestała go oszukiwać i zapytał, co zrobiłam ze starym telewizorem lampowym. Nie miałam pojęcia, o czym on mówi i powiedziałam mu to, ale on był przekonany, że miałam telewizor lampowy. Wchodzę na Facebooka i pokazuję mu zdjęcie, które zrobiliśmy 2 tygodnie wcześniej z telewizorem w tle. Na zdjęciu jest płaski ekran. Mój mąż zrobił się blady, jakby zobaczył ducha i przez chwilę gapił się w przestrzeń. Jego oczy zaczęły łzawić. Zapytałam go, co się dzieje. A on powiedział, przysięgam na Boga, nie jestem szalony, ale masz telewizor kineskopowy, odkąd zaczęliśmy się spotykać. Kiedy robiliśmy zdjęcie, to był telewizor kineskopowy. Zbagatelizowałam to, ponieważ jego głowa ucierpiała w trakcie wypadku. Nie poruszałam tego tematu ponownie. Jednak za każdym razem, gdy przesiadywaliśmy w moim pokoju, zawsze już dziwnie patrzył na ten telewizor. 7 lat później mój mąż i ja jesteśmy już małżeństwem od kilku lat i decydujemy, że jesteśmy gotowi zostać rodzicami. Odstawiam antykoncepcję i decydujemy, że co się stanie, to się stanie. Nie staramy się jakoś bardzo, ale też nie zapobiegamy.
Jesteśmy na wakacjach we Włoszech, włóczymy się po Rzymie, a ja czuję się okropnie. Miałam okres tydzień wcześniej i to był najgorszy okres w całym moim życiu. Kiedy tak spacerujemy, cierpię na bóle pleców, dreszcze i okropne skurcze. Idę do łazienki w kawiarni i wymiotuję. Mam problemy z żołądkiem i zdaję sobie sprawę, że miesiączkuję i to obficie. Jestem przerażona, bo tydzień wcześniej miałam okres. Umyłam się, wróciłam do męża i powiedziałam mu, że potrzebuję chyba lekarza. Mam dość wysoką tolerancję bólu, ale to było istne szaleństwo. Doszło do tego, że miałam problemy z chodzeniem i zaczynałam odczuwać ból nawet w ramionach. Nie chciałam psuć nam wakacji, ale zaczynałam się naprawdę martwić. Mój mąż jest mądrzejszy ode mnie. Widział, w jakim jestem stanie. Powiedział, że bledsza niż wtedy, gdy poszłam do łazienki. Wzywa pomoc. 20 minut później leżę na noszach i zabierają mnie do szpitala. Godzinę później przygotowywano mnie do pilnej operacji, ponieważ lekarz powiedział mi, że to komplikacje związane z ciążą pozamaciczną. Jeżeli nie wykonają operacji, umrę. 6 godzin później budzę się bardzo obolała i zmęczona. Lekarz mówi mi, że miałam dużo szczęścia i gdybym czekała dłużej z szukaniem pomocy medycznej, to nie byłoby mnie już tu. Mąż zostaje ze mną w szpitalu przez pierwszą noc, a potem dostaje hotel na resztę mojego pobytu. Tydzień później dostajemy zgodę na lot powrotny do domu, a ja przechodzę przez wyczerpujący miesiąc rekonwalescencji. 2 miesiące po powrocie mój mąż i ja jakoś zaczęliśmy rozmawiać o pożarach. On zaczął mówić o niebezpieczeństwach związanych z pożarami w kuchni, a ja powiedziałam, nie ma się czym martwić, mamy gaśnicę w szafie. Spojrzał na mnie, jakbym miała 3 głowy i zapytał, o czym ja mówię. Przypomniałam mu o gaśnicy w szafie, tak z przodu, gdzie trzymamy płaszcze. Mamy ją przecież od 3 lat. Przecież sam nalegał, żebyśmy ją kupili, kiedy postawiliśmy nasz dom. Ale mąż kręcił głową i powiedział, że nie ma pojęcia, o czym mówię i żadnej gaśnicy nie mamy. Ale przypomniałam mu przecież nawet o kłótni, o to, czy naprawdę jej potrzebujemy, gdzie w ogóle ją postawić i o tym, jak kupowaliśmy ją w Home Depot, ale także o tym, jak zamontowaliśmy ją na ścianie w szafie. Patrzy na mnie z zakłopotaniem i mówi, że nic takiego się nie wydarzyło. Wstaję, idę do szafy, żeby mu pokazać, cały czas przeklinając go za to, że jest dupkiem, bo zapomniał o naszej dwutygodniowej kłótni o to. Ale o dziwo, nie ma tam gaśnicy. Ale nie dość, że nie ma gaśnicy, to nie ma jeszcze dziur w ścianie, a ja przecież wiem, że tam ją zamontowaliśmy.
Żadnej świeżej farby. Ta ściana nigdy nie była ruszana. Ale twierdzę, że przeniósł gaśnicę i naprawił ścianę i pytam, dlaczego do cholery robi mi takie głupie psikusy. On jednak upiera się, że nigdy nie mieliśmy żadnej gaśnicy. Nie kupowaliśmy jej. To trwa kilka minut. Zbliżam się już do histerii. Mówię mu, żeby przestał się mną bawić, gdy w końcu mówi: to teraz już wiesz, co myślę o tym telewizorze. Długo o tym nie rozmawialiśmy. Potem mąż wysunął swoją teorię, że być może w innej linii czasowej, w innym wymiarze, jakkolwiek to nazwać, oboje umarliśmy i zresetowaliśmy się jak w grze wideo, a telewizor i gaśnica to usterki. Nie wiem, czy się z nim zgadzam. Wiem tylko, że nigdy w życiu nie byłam tak wstrząśnięta i za każdym razem, gdy wyciągam coś z szafy, przytłacza mnie to uczucie, że to jest bardzo nie tak. Wiem, że powinna tam być gaśnica, ale jej nie ma i nie potrafię tego wyjaśnić. A mąż mówi, że pójdzie do grobu, przysięgając, że miałam telewizor kineskopowy. Stałem się postacią drugoplanową w cudzym błędzie? Technicznie rzecz biorąc, wydarzyło się to wczoraj wieczorem. Właśnie zaczynałem nocną zmianę i dopiero teraz udało mi się to wszystko spisać. Pracuję w sieci stacji benzynowych, których nazwa zawiera tylko cyfry. Jesteśmy tuż za dużym obszarem przedmieść. Rzadko jest tak, że nic się nie dzieje przez wiele godzin. Było już po północy, a biorąc pod uwagę wszystko, co teraz dzieje się w Stanach, niewiele lokali jest czynnych nocą, poza stacjami benzynowymi i barami, więc wieczór był spokojniejszy. Byłem sam w sklepie, a samochód podjechał do jednego z dwóch dwustronnych dystrybutorów z przodu. Dość standardowy, biały, czterodrzwiowy. Nie jestem dobry w markach samochodów, ale ten był taki trochę ładniejszy, jakby z wyższej klasy średniej i prawdopodobnie miał tylko kilka lat. Kobieta wychodzi i zaczyna iść w kierunku naszych drzwi, ale jakby była oszołomiona. Naprawdę ta kobieta wyglądała, jakby zobaczyła ducha. Podchodzi, na sekundę zamiera przy drzwiach, z przerażonym wzrokiem, otwiera je i wchodzi. Nie szukała niczego. Nie zaczęła robić zakupów. Po prostu stała w środku. No, bary są nadal otwarte, więc myślę, że może jest trochę pijana lub miała jakąś bardzo ciężką noc albo coś takiego.
Więc mówię jak zwykle, witaj na stacji benzynowej. Daj znać, jeśli potrzebujesz pomocy w znalezieniu czegokolwiek. A ona mnie zauważa i od razu zadaje mi najdziwniejsze pytanie, jakie kiedykolwiek mi zadano w pracy. Widzisz mnie, prawda? Tak. Ona się rozpłakała na środku mojego sklepu, więc ruszyłem za róg, żeby zobaczyć, co się dzieje. Wyciągnąłem komórkę na wypadek, gdybym musiał dzwonić na policję lub gdzieś w jej imieniu. Każę jej usiąść na pobliskiej palecie z napojem gazowanym, podaję jej butelkę wody, a gdy trochę złapała oddech, mówi mi: myślałam, że umarłam. Znów myślę, że może coś bierze, ale jest kobietą w średnim wieku, która wygląda jak typowa miejscowa gospodyni domowa z przedmieść. Jesteśmy dość nudnym miasteczkiem, bez żadnych wyskoków. To nie to, co bliżej miast. Ale pyta, czy może zadzwonić do męża, żeby ją odebrał. Ma własny telefon i tak robi. Nie mówiąc mu nic, tylko gdzie jest i czy może po nią przyjechać. Mąż mówi, że zadzwoni po Ubera i będzie tam tak szybko, jak to możliwe. Czekamy. Na razie nikt inny się nie pojawił, więc całą uwagę skupiam na niej. Aż w końcu zaczyna mi tłumaczyć. Jechałam do domu po kolacji z moimi współpracownikami i kiedy przejeżdżałam przez skrzyżowanie, ciężarówka przejechała na czerwonym świetle i mnie potrąciła. Teraz jej samochód stoi przy dystrybutorze bez żadnej rysy. Mówi dalej, że pamięta, jak jej samochód został zepchnięty na słup. Wzbił się w powietrze, no i dalej nic. Próbowałam ją uspokoić, mówiąc, że jej samochód stoi i wszystko wygląda w porządku. Ale ona upierała się, że całkowicie straciła przytomność. Obudziła się na ułamek sekundy w karetce, znowu zemdlała, a potem obudziła się na siedzeniu kierowcy swojego samochodu, na skrzyżowaniu, czekając na zmianę świateł. Wszystko było w porządku. Cała ta sytuacja tak ją wystraszyła, że pojechała do najbliższego miejsca z ludźmi, czyli do nas, żeby móc wysiąść z samochodu. Mąż w końcu przyjechał, żeby ją odebrać. Zapytał, czy mam pojęcie, co się w ogóle stało. I chociaż ona mi to jakoś wyjaśniła, to mogłem tylko wzruszyć ramionami, bo nie miałem pojęcia, co się dzieje. Ona niechętnie wsiadła na siedzenie pasażera w samochodzie, a potem mąż odwiózł ją do domu. To było kilka godzin temu, po czym przepracowałem całą zmianę na stacji, próbując ogarnąć, co to za piekło właśnie zobaczyłem.
Dźwięk oddechu w pustym pokoju. Gdybyś mnie zapytał, czy wierzę w zjawiska nadprzyrodzone, na pewno odpowiedziałbym przecząco, niezmiennie od lat. Ale mam jedno doświadczenie, na które do dziś nie usłyszałem wiarygodnego wyjaśnienia. To było około 5 lat temu, kiedy mieszkałem u taty w Londynie. Miałem mały pokój w jego domu, z łóżkiem, prysznicem i umywalką. Łóżko było tak podniesione nad resztą pokoju i trzeba było się tam dostać po chwiejnej drabinie. Pewnego wieczoru, gdy mój tata był 2 pokoje dalej w salonie, ja byłem sam w łóżku i szykowałem się do snu. Usiadłem i uporządkowałem swoje rzeczy. Odłożyłem okulary, nastawiłem budzik i tak dalej. Nagle zacząłem coś słyszeć. Głośny dźwięk oddechu, bezpośrednio w moim uchu. Nie mówię o jakimś subtelnym, odległym dźwięku, który można by wytłumaczyć włączającym się ogrzewaniem lub czymś takim. Mówię o dźwięku czyjegoś oddechu, tuż przy moim uchu. Wyraźny jak cholera. I nie było to jakieś dziwne zablokowanie zatok, które wzmacniało dźwięk mojego własnego oddechu. Był on w całkowicie niezależnym rytmie. A kiedy przestałem oddychać, dźwięk trwał niezakłócony. Głęboki, ciężki, głośny oddech, jakby ktoś brał szybkie oddechy, które całkowicie wypełniały mu płuca. Miał w sobie niemal gniewny dźwięk. Nie bałem się naprawdę od lat, ale wtedy bardzo się wystraszyłem. Zleciałem po tej drabinie, wcisnąłem przełącznik światła i wybiegłem z tego pokoju. Natychmiast zacząłem szukać w Google informacji o tym doświadczeniu, aby dowiedzieć się, czy można je wytłumaczyć jakimś stanem fizycznym lub czymś w tym stylu. Ale nie znalazłem niczego, co brzmiałoby choć trochę wiarygodnie. Nie umiem wyjaśnić, co się wydarzyło. Moi kochani, ten kanał jest dla Was, więc kiedy tylko zauważę, że jakieś tematy interesują Was bardziej niż inne, staram się Wam ich dostarczać. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego odcinka, a ja już czekam na Wasze prawdziwe, niesamowite historie, które możecie przesyłać na szepthanka@gmail.com. Bardzo serdecznie zapraszam Was również na mój drugi kanał kryminalny. Tam również wiele niezwykle ciekawych i wciągających historii, mam nadzieję. A ja już teraz dziękuję Wam za wszystko. Zostawiajcie proszę komentarze, łapki w górę i co bardzo ważne, polecajcie proszę ten kanał, komu tylko możecie. Buziaki i pa pa!